Jeśli jesteś członkiem Spółdzielni Mieszkaniowej w Opolu, to szesnastego i siedemnastego maja powinieneś udać się właśnie tutaj, czyli do Publicznej Szkoły Podstawowej numer pięć. A dwudziestego i dwudziestego pierwszego maja skieruj swoje kroki do Publicznej Szkoły Podstawowej numer dwadzieścia dziewięć. Co się wtedy dzieje? Właśnie w te dni będzie miało miejsce coroczne walne zgromadzenie Spółdzielni Mieszkaniowej, a Twoja obecność jest na nim bardzo ważna. Dlaczego? Bo w spółdzielni wiele się dzieje. Szare bloki to już przeszłość. Na nasze osiedla patrzy się z przyjemnością, zwłaszcza w pięknej wiosennej odsłonie. Przeprowadzamy remonty, modernizację, odnawiamy elewacje, tworzymy rowerownie, mają miejsce festyny i inne wydarzenia. Podczas obrad ustalane będą między innymi kierunki rozwoju działalności gospodarczej i kulturalnej na kolejne lata. Głosując podczas walnego zgromadzenia, masz na te sprawy bezpośredni wpływ. Możesz także oczywiście zadawać pytania oraz zabierać głos w czasie dyskusji. Spółdzielnia to także Ty, tak więc nie może Ciebie zabraknąć. Więcej informacji na temat zgromadzenia walnego znajdziesz na stronie spółdzielni. Do zobaczenia!